Witajcie kochani. Wiem, że trochę mnie ostatnio mało na kanale, ale naprawdę musicie uwierzyć, teraz trwa sezon zarówno motocyklowy, jak i quadowy. Mamy pełno napraw, pełno różnych montażów, akcesoriów. Z quadami, z motocyklami bardzo dużo się dzieje, dlatego jest nas troszkę mniej. Dzisiaj też jestem sama. Kuba to już w ogóle utknął w garażu, w warsztacie. Nie wiem, kiedy on stamtąd wyjdzie. Następnym razem go po prostu stamtąd wyciągnę. Natomiast z racji też pogody, z racji tego, że naprawdę jest cudownie, no to quadami jeździmy głównie w nocy. W dzień natomiast przerzuciliśmy się na inną rozrywkę i dlatego chciałabym Wam pokazać mój pierwszy nabytek na dwóch kółkach. Jest to Yamaha Tracer siedem, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi, jeszcze na dotarciu tak naprawdę. Na kanale pojawią się też inne motocykle, które dopiero będę odbierać. Zobaczycie małe pojemności na kategorię B, większe pojemności, motocykle sportowe, także będzie się działo. Ode mnie dosłownie tylko kilka słów o tym modelu. Nie będę mówić w ogóle o danych technicznych, dlatego że macie je na stronie producenta, wszystko sobie tam doczytacie. Natomiast jeśli chodzi o samo prowadzenie, ten motocykl jest idealny. Super się go prowadzi, jest lekki, jest idealnie wyważony. Przy jeździe do stu kilometrów na godzinę na trasie mieścimy się w czterech litrach. Także słuchajcie, przy tych cenach paliwa myślę, że to jest super sprawa. Jeszcze też jest to taki motocykl, którym możemy spokojnie wszędzie zaparkować, gdyż jest niewielkich rozmiarów. Także spokojnie, taki można powiedzieć miasteczkowy. Natomiast to, co mnie w tym, w nim urzekło najbardziej, to design, wykonanie, estetyka. Dla mnie rewelacja. Yamaszkę taką fabryczną doposażyła, doposażyłam w kilka dodatkowych elementów. Przede wszystkim gmole, crashpady. Założyłam też dodatkowe światełka przeciwmgielne. Moim zdaniem idealnie komponują się ze światłami mijania. W Yamaszce wszystkie światełka są LEDowe, także też fajne rozwiązanie. Natomiast tutaj założyłam tasiemkę taką odblaskową na brzeg felgi i mamy tutaj także crashpady na wszystkich ośkach.
Z tyłu domontowałam sobie kufer Yamaszki, oryginalny, trzydziestodziewięciolitrowy, który jest też zakładany na specjalnym, dedykowanym stelażu. Moim zdaniem kuferek jest naprawdę bardzo fajny. Otwierany jest przy pomocy kluczyka, kluczyka od pojazdu, co jest też bardzo fajną sprawą. Natomiast jeśli chodzi o samą pojemność, moim zdaniem jest idealna, dlatego że w środku mieści się zarówno kask, rękawiczki, apteczka i tak naprawdę moglibyśmy jeszcze tutaj coś włożyć. Więc moim zdaniem pojemność wystarczająca. I, i tyle. Jeszcze z takich zmian, które zostały wprowadzone w motocyklu, to Kuba wyregulował mi manetkę, to znaczy tak naprawdę zlikwidował ten luz, który był. W związku z czym teraz po wciśnięciu gazu jest natychmiastowa reakcja motocykla. Nakleił mi też tankpada, ale to po to, żeby po prostu nie porysować tego pięknego czerwonego koloru. Swoją drogą trochę podobny do tego, który jest u mnie w Cuprze. <laughs> Z takich innych rzeczy to jeszcze tylko trochę podniósł mi dźwignię zmiany biegów, żeby łatwiej się je wrzucało. I tyle. Dla mnie to początek przygody z nowymi maszynami. Myślę, że kolejne odcinki będą dla Was bardzo ciekawe. Na pewno pojawi się sporo różnych fajnych informacji, ale w następnym odcinku będę Was prosiła o drobną pomoc i w zamian za, no, za nią będą rozdawane upominki. Także mam nadzieję, że weźmiecie czynny udział w tej mojej zabawie. Do zobaczenia.